Mecz bardzo ważny dla Jagiellonii, bo wygrały wczoraj drużyny Rakowa Częstochowa i Lecha Poznań. Lech ma 5 punktów przewagi w tej chwili nad Jagą, Raków 4. No ale Jagiellonia ma mecz przed sobą, no i za chwilę pierwszy gwizdek arbitra. Państwo być może słyszą kibiców Jagiellonii Białystok tutaj na stadionie Łodzi. Ich teraz słychać wyłącznie ich, a to dlatego, że na tej widzewskiej ultrze pod zegarem, byśmy powiedzieli, trwa taki delikatny protest. Mamy tam biały transparent z napisem 19 minut 10 sekund ciszy. 19:10 to oczywiście data założenia Widzewa dla Tomasza Stamirowskiego, czyli prezesa klubu, na przemyślenie swoich poczynań. Tutaj zapytałem przed chwilą dziennikarzy z Łodzi, o co chodzi kibicom tym najbardziej zagorzałym Widzewa, a chodzi mianowicie o politykę kadrową w drużynie, brak odpowiednich wzmocnień, transferów. I Jagiellonia ma kolejny raz z tego samego fragmentu boiska co wcześniej piłkę z rzutu wolnego, tym razem chyba jednak nie, znowu Hansen, piłka w pole karne i gol! Jagiellonia zdobywa bramkę po główce Mateusza Skrzypczaka, 8. minuta gry, Jagiellonia otwiera wynik. Poprzednim razem mówiłem z tego samego miejsca, pomylił się mocno, pomylił się Christopher Norman Hansen, podał piłkę prosto do rąk Rafała Gikiewicza, ale teraz to już widać, że było to ćwiczone. Wtedy skutek ćwiczeń był nie za bardzo skuteczny, a teraz w 8 minucie doskonałe zagranie Christophera Normana Hansena na głowę do Mateusza Skrzypczaka i nasz Skrzypa zdobywa prowadzenie dla Jagiellonii Białystok. No i robi się miło z naszego punktu widzenia. I Widzew startuje z dopingiem. No i właśnie zaczynamy. Proszę bardzo. Ja chwilę pomilczę. Całe 17 tysięcy, to nie tylko ultra czy pod zegarem trybuna, ale cała reszta w jeden rytm. Widzew, Widzew, łódzki Widzew. No kapitalnie się teraz dopiero zaczyna komentować ten mecz, kiedy jest ta prawdziwa widzewska, znakomita atmosfera w sercu Łodzi. Już teraz Jagiellończycy w sile około 300, 400, maksymalnie 500 fanów nie przebiją się przez ten doping, chyba że się mylę. Spotkałem w międzyczasie w przerwie dyrektora sportowego drużyny z Białegostoku Łukasza Masłowskiego. Zamieniliśmy dwa słowa na temat tego, że Widzew dzisiaj jest naprawdę słabą drużyną. Może tak nie wolno rywalu mówić, no ale co powiedzieć, kiedy Widzew gra po prostu bardzo, bardzo źle. Jagiellonia nie zrobiła też wiele więcej w pierwszej połowie, żeby ten mecz prowadzić do przerwy w nim więcej niż 1-0. No ale tutaj Łukasz Masłowski powiedział bardzo mądre słowa, że my ten mecz mamy wygrać obojętnie jak, mamy go po prostu wygrać. Tu nie chodzi o dobrą grę, tu chodzi o to, żeby po prostu wygrać mecz, zdobyć 3 punkty. Mam nadzieję, jestem wręcz przekonany o tym, że po przerwie, kiedy na boisku jest Jesus Imaz w miejsce Bartosza Mazurka, to jest różnica na dzień dzisiejszy, jak to się mówi, na chwilę obecną różnica no pewnie z dwóch klas piłkarskich, więc z Jesusem będzie tutaj groźniejsze, ale na razie widzę w tym samym składzie Sebastian Kerk, jeszcze przy nim też Jakub Łukowski. To jest 25 metrów do bramki Abramowicza. Piłka na lewą nogę, mur Jagiellonii, w tym murze piłkarze Widzewa. Kerk, Kerk!
Och, jak niewiele zabrakło. Ja już tę piłkę widziałem w bramce, prawdę powiedziawszy. Ja już tę piłkę widziałem w prawym rogu bramki Jagiellonii. Piłka na drugą stronę pola karnego i co będzie? Rzut rożny dla Widzewa Łódź. Słyszą Państwo ten doping łódzkich kibiców. Widzew gra ambitnie, Widzew gra do upadłego, Widzew robi co może, żeby doprowadzić w tym meczu do remisu. Widzew nie ma wielu argumentów, ale tym uporem, tym takim wbijaniem piłki na aferę może nam zrobić krzywdę. Po lewej ręce Abramowicza Fran Alvarez, dwie ręce uniesione. Rzut rożny, piłka odchodząca od bramki Jagiellonii. Skaczą rywale, skaczemy my. Kto to zgarnie? Jakub Sypek. Piłka będzie... Och, jak wyjęta spod poprzeczki bramki Jagiellonii Białystok. Kapitalny strzał Jakuba Sypka z 18 metra, ale parada Abramowicza, pierwszy sort można by powiedzieć. Przepiękna, no po prostu wyjął piłkę. Może nie z samego okienka, ale tak metr od słupka pod poprzeczką ta piłka wylądowała, gdyby nie kapitalna interwencja Sławka Abramowicza. Villar do kogo zagra? W pole karne do Kubickiego. Kubicki do Imaza czy nie? Kubicki do kogo? Do Imaza. Imaz, rzut karny prawie. Zablokowali nam to. O Boże, jak uciekła piłka Imazowi. Źle to sobie ustawił. Nie, nie wierzy Imaz, nie wierzę ja. To była setka. Wystawił Kubicki na rzut karny Imazowi i ten jeszcze tę piłkę ustawiał. To wystarczyło, żeby mu uciekła i rzucił się pod nogi Jesusa Imaza, jeden z obrońców drużyny gospodarzy. I to była setka, to była sytuacja, na którą czekałem. Mówiłem, że takie będą, bo to niemożliwe, żebyśmy raz, drugi czy trzeci Widzewa nie złapali w sytuacji, kiedy oni rzucają właściwie wszystko do przodu. Walczymy my, walczą rywale, jest tam Nunes, odbija to znowu kapitalnie Abramowicz, jeszcze rywale. Słupek Jagiellonii ratuje po rykoszecie. Ojej, co tu się dzieje? Wreszcie wybijemy czy nie? Wybijemy czy nie? Wybijamy, ale to już naprawdę jest w tym momencie szczęście i kapitalna interwencja Abramowicza, a potem piłka odbita od Hamulicza trafia w słupek bramki Jagiellonii Białystok. Może to jest ten dzień, kiedy wszystko sprzyja Jagiellonii. Posłuchajmy tylko dopingu Widzewa. Widzew znowu z lewej strony pola karnego, ale mylą się. Nunes, Nunes, Nunes. Poprzeczka ratuje Jagiellonię. Albo kolejny słupek. Pawłowski, zablokowany strzał. Sypek, zablokowany strzał. Gramy dalej. Rękę sygnalizują gracze z Widzewa, ale Kwiatkowski nie reaguje. Drugi raz aluminium uratował nas w tym meczu po strzale już nawet nie wiem kogo, Pawłowskiego czy kogoś tam jeszcze, odbita piłka po rykoszecie. Piłka w pole karne, Flach. Dlaczego wybijasz bez sensu? Trzeba było to utrzymać. 9 graczy Widzewa Łódź w naszym polu karnym, w tym jest również Rafał Gikiewicz. Teraz nie Alvarez, a Fabio Nunes. Lewa noga, piłka w pole karne, na dalszy słupek, na Gikiewicza. Wyjdziemy z tym czy nie? Wybijemy, pusta bramka i teraz jest Pietuszewski. Pietuszewski ma pustą bramkę i Imaz jest przed nim. Pietuszewski do Imaza, jakaż złe zagranie Pietuszewskiego. Jeszcze wracajmy, jeszcze Oskar, nie trać tej piłki. Co zrobił Pietuszewski? To była setka na wyprowadzenie na 2-2-0. A w tej sytuacji mamy rywali w naszym polu karnym, czy nie? Faul Hamulicza, sędzia puszcza grę. Hamulicz wypychany przez Moutinho. Hamulicz, piłka w pole karne. Nic z tego nie będzie. Wybijamy. Jeszcze 30 sekund do końca czasu doliczonego.
Sędzia nie kończy meczu, jeszcze jeden rzut rożny i znowu jest Widzew w naszym polu karnym w komplecie. Proszę tylko posłuchać, co tu się dzieje. Ja już nic nie mówię, ja nie komentuję tego rzutu rożnego. Ja tylko powiem, kiedy Fabio Nunes kopnie. Nunes kopnie piłkę, wybijamy. Panie sędzio, kończ pan ten mecz. Koniec! Jagiellonia wygrała ten mecz siłą woli, siłą charakteru, siłą wszystkich możliwych sił, Sławkiem Abramowiczem i troszkę dozą szczęścia, bo Widzew miał dwie sytuacje, kiedy piłka obijała się o naszą bramkę, o słupek lub poprzeczkę.